Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was serdecznie, drogie osoby spod znaku wagi. To jest czytanie na maj dwudziestego trzeciego roku dla Was, dla wszystkich osób, które tutaj szukają dla siebie informacji, przekazu, inspiracji. To jest tarot, ogólne czytanie. Pamiętajcie, kochani, o tym, że to może rezonować, ale nie musi. To wiecie, jak to działa. <laughs> Wiecie, jak to działa, prawda? Sorry, że tak późno film się pojawia, jednak troszeczkę zachorowałam. No i dalej nie jest jeszcze idealnie, ale już chciałam y, zabrać się do pracy, jakoś tak nie mogę bezczynnie siedzieć. Zobaczymy, jak wygląda najbliższy miesiąc, maj dwudziestego trzeciego roku dla Was. Zapraszam na konsultacje prywatne już po majówce. Możemy na coś się umówić, jeżeli macie potrzebę taką. A teraz zobaczymy, jak wygląda najbliższy miesiąc dla Was. W karcie świata on się pokazuje, to znaczy, że mamy dopełnienie czegoś. Tutaj mamy jakąś świętą geometrię pokazaną, mamy tego, jak on się nazywa? Uroboros? Uroboros. Wąż zjadający własny ogon. No i dopełnienie się cyklu jakiegoś w waszym życiu. Świat zawsze mówi o tym, że zdaliśmy egzamin i jakaś lekcja została odebrana oraz że możemy być zadowoleni. W negatywie to jest karta końca i sytuacji, która nie znalazła rozwiązania i ona trochę w takiej pętli trwa. To jest właśnie cień tego symbolu, że coś się dzieje w nieskończoność, że nie możemy uwolnić się z jakiejś powtarzalności. Dlatego ja często powtarzam, że nie lubię symbolu nieskończoności i nie lubię symbolu Uroborosa, dlatego, bo cień tego symbolu, niska wibracja tego symbolu jest więzieniem, jest potężną taką, nawet można powiedzieć, klątwą. Ale zostawmy to na bok. Czytamy tutaj jasną stronę mocy, dobra? Także odrobiliście lekcję i teraz wy jesteście pokazani w paziu kielichów i to by się zgadzało, ponieważ macie nadzieję, wizje kreatywne, pomysły, jakaś lekkość tutaj się pojawia, jakby coś z waszych barków spadło i teraz możecie z lekkością podejść do jakiegoś tematu na nowo. To może mówić o zauroczeniu. Tutaj mamy symbol, zobaczcie, takie dłonie, czy to się fokusuje, czy nie? Chyba nie. Mamy takie dłonie tutaj.
które składają się w serduszko, latające świnie, <laughs> prawda? I tak dalej. Także y, zobaczcie, że też y, można czytać tę kartę tak, że y, ja przynajmniej czasami tak widzę ją, jakby to było na takiej trochę taśmie. No i przyznam, że trochę ciężko jest mi uciec od tego widzenia tych dwóch kart jako pewnej powtarzalności, czyli nie wyciągamy wniosków i w koło Macieju, i w koło Macieju. I mamy nadzieję, że będzie dobrze, bo to też jest cień pazia kielichów, że mamy nadzieję, że będzie dobrze. I zobaczcie, tak jakbyśmy mieli na takim, na takiej taśmie e, przewijane obrazy, no nie? I on się tutaj e, kończy, przewijamy, tutaj są jego nogi, no nie? Wyobraźcie sobie taką powtarzalność, prawda? No, może tak być, że dla kogoś ta energia pokaże się w cieniu. W cieniu, e, czyli w tej e, trudniejszej stronie, która jeszcze wymaga przemyślenia i, i, i jakiegoś wyciągnięcia wniosków, ponieważ to może być popełnianie w kółko tego samego błędu. Nie życzę nikomu tego, ale uczulam na to. Uczulam na to, jeżeli zobaczycie powtarzające się coś w waszym życiu, coś niedobrego, to, to trzeba by się przyjrzeć, co ja robię znowu. No nie tak, no nie tak. Jakie działanie, które ja powielam, mi przynosi niezbyt korzystne rezultaty. Ale w pozytywie mamy tutaj lekkość, zauroczenie, coś Wam dodaje skrzydeł, marzenia, twórczość, kreatywność. Myślę też, że dla niektórych osób pojawia się taki moment <laughs> w ich życiu, um, chyba nie pierwszy raz, kiedy to nie mogą wyrzucić sobie kogoś z głowy. Yy, jak to się mówi z angielskiego, że nie skończyliśmy z czymś. Yy, to jeszcze nie jest za nami. I myślę, że może chodzić albo o jakąś ideę, marzenie, które do tej pory nie doczekało się realizacji. Wiecie, jak my marzymy, że a kiedyś napiszę książkę, a będę podróżować i tak dalej, i tak dalej. I to może znowu zawładnąć waszym umysłem. I może to jest moment, żeby zrealizować te plany, a nie tylko o nich marzyć. Jak to mawiał Freud, niech się zacznie przydarzać <laughs> wam, a nie tylko śnić. Albo to jest jakaś fiksacja na punkcie osoby, której nie możecie gdzieś tam ze swojego umysłu wyrzucić. W waszej głowie trzy miecze. No właśnie, także nie bez powodu pociągnęła mnie ta interpretacja pewnej powtarzalności. Trójka mieczy zwiastuje moment, w którym może dojść do rozpoznania, do zabliźnienia się ran. Na tej karcie widzimy serce, które jest rozrywane. Ono jest tutaj zszyte, no i tak, czy, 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 czy ono zostanie teraz rozerwane, czy ono tak jest przytrzymywane do zrośnięcia? No oto jest pytanie. Trójka mieczy mówi zawsze o rozpoznaniu jakiegoś problemu, wyciągnięciu wniosków e, i potem idziemy do czwórki, czyli do uzdrowienia. To jest moment e, jakiegoś gojenia się rany. To jest moment uświadomienia sobie pewnego problemu. To jest moment również uświadomienia sobie jakiegoś rozczarowania. I to może być taki czas, w którym wy odbijecie się do realizacji tych planów, marzeń i założeń. Czyli nie będziecie już siedzieć biernie i czekać, aż wam się coś przydarzy, tylko weźmiecie sprawy w swoje ręce. W swoje ręce. W podstawie tego wszystkiego jest gwiazda, czyli to jest trochę tak, jakbyście wagi wiedzieli, na co zasługujecie lub um, czym szczęście jest. Jakbyście wiedzieli, czym jest miłość i jakbyście też wiedzieli, um, gdzie leży ten wasz potencjał, jak on duży jest, co możecie osiągnąć, co gdzieś jest dostępne tak naprawdę. Możecie patrzeć właśnie na innych ludzi, na inne związki, na to, jak inni ludzie żyją. Możecie zaglądać w swoją przeszłość albo nawet i w swoje marzenia, choćby z dzieciństwa w tym paziu kielichów. Tak jakby, mam wrażenie, część z wag miała wrażenie, że potencjał nie do końca jest wykorzystany, że przestrzeń nie jest zagospodarowana tak, jakby mogła, że talent nie jest wykorzystany, że można więcej. I dochodzi do, myślę, no, trudnej refleksji, że to środowisko na przykład, w którym jesteście, związek, styl życia, wybory, jakich dokonujecie, cokolwiek tutaj sobie wstawcie, że to właśnie sprawia, iż wasz potencjał nie jest wykorzystany, a wy nie do końca czujecie się spełnieni w jakimś obszarze waszego życia. Do przeszłości odchodzi Królowa Kielichów. A zobaczmy, co przychodzi, bo to będzie też zależało od tego interpretacja karty. Sześć kielichów. Nadchodzi jakieś uproszczenie. W, szóst- w Królowej Kielichów mogło dochodzić do takiego mm, Przyszło mi do głowy dzielenia skóry na niedźwiedziu. <laughs> Nie wiem czemu, ale powiem to. No dobra, skoro, skoro przyszło do głowy, to powiem. E, ale, mm, ale nie pociągnę chyba tej interpretacji. W każdym razie w Królowej Kielichów mogło dochodzić do takiego rozżalenia, że coś, na co ja zasługuję lub coś, czego pragnę, jest daleko, że ja tego nie mam. Królowa Kielichów czasami jest chimeryczna, czasami szantażuje emocjonalnie, czasami to jest taki pępek świata, e, który jest cholera nie do zniesienia. To jest e, na przykład rozżalona matka, która mówi, że poświęciła całe życie swoim dzieciom, prawda? Z żalem, nie, nie, nie z radością i dumą, tylko z takim żalem, z wyrzutem. Czyli pewnego rodzaju niezadowolenie, frustracja, irytacja i roszczeniowość czasami jest. Czasami Królowa Kielichów w cieniu jest okrutna. Jest okrutna, ponieważ jest trochę taka socjopatyczna. W sensie bardzo mało tam jest empatii. Kiedy Królowa Kielichów jest odwrócona, kiedy ona jest w cieniu, kiedy ona jest po tej ciemnej stronie mocy. Ja myślę, że, że jakaś, że taka postawa gdzieś odchodzi. Może też odchodzić jakaś kobieta z trygonu wodnego po prostu w waszym życiu. Rak, skorpion, ryby, to może być wasza partnerka, to może być wasza matka, to może być wasz, wasza rola matki również. To może być przyjaciółka, jakaś ważna osoba. Dla niektórych mam wrażenie, że może dojść do jakiegoś przełomu w terapii. Kto był w psychoterapii, ten wie, że przychodzą takie momenty kluczowe, momenty przełomowe, w których wychodzimy z błędnego sposobu myślenia o sytuacji i możemy dostąpić olśnienia, zmiany perspektywy, która nas uwalnia. I to, co przychodzi, to jest sześć kielichów. Ja mam wrażenie, że właśnie jakieś, no może właśnie to dzielenie skóry na niedźwiedziu, te marzenia, te roszczenia, te wyobrażenia, jakby to miało być i co ja bym mógł, mogła osiągnąć, yy, lub jak ja bym mogła, nie wiem, się spełniać w, w miłości i tak dalej, że to przechodzi w szóstkę kielichów, w jedzenie, jak to się mówi, jedzenie tortu małymi łyżkami? Nie wiem, nieważne. W każdym razie chodzi o to, że możecie tutaj właśnie jeść małą myszką, myszką, <laughs> jejku, myszką, tak. Krok po kroku coś robić. Nie próbować od razu już mieć tutaj, tu i teraz czegoś, I z tego może też brać się frustracja, wiecie, bo jeżeli my myślimy, marzymy o tym, żeby mieć, mieć, nie wiem, wspaniały związek, miłość, albo właśnie pojechać na Kanary, czy też, ym, czy też napisać książkę i tylko marzymy o tym i nie mamy tego dalej i się frustrujemy. Ym, a, a, a sytuacja, w której w szóstce kielichów, kiedy my codziennie gdzieś na to pracujemy i codziennie napiszemy jedno zdanie i jesteśmy coraz bliżej, to są dwie różne sytuacje i mam wrażenie, że w jakimś obszarze waszego życia dochodzi do takiego zrozumienia, że nie ma co marzyć o tym, nie ma co śnić, nie ma co sobie tego manifestować, nie wiem, jak to się mówi, afirmować i tak dalej. Ja, ja generalnie nie jestem gdzieś zwolenniczką tak bardzo tego, tych, tych podejść, tych całych manifestacji i tak dalej, takiego myślenia magicznego, że jak ja sobie pomyślę, to będzie. Mm. Tylko w szóstce kielichów przychodzi taki moment, okej, dobra, mamy codzienną pracę, codziennie się nad tym pochylamy odrobinkę, e, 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 zmieniamy też jakąś swoją codzienność i pracujemy nad tą codziennością. Dobra, może być również tak, że dla niektórych osób, już odchodząc od tej interpretacji, dla niektórych osób odchodzi do przeszłości bliska osoba. Um, to jest moment na jakieś skonfrontowanie się z przeszłością i z tym, co między wami się wydarzyło. Trudno jest mi nie czytać tego jako odejście mamy dla wielu osób i moment takiego wejścia w dorosłość. Hmm. Ale tak jak mówię, no to nie dla wszystkich, dla niektórych to może być taki moment, że kiedy rodzic odchodzi, to, to wtedy albo dziecko wyprowadza się z domu, to wtedy gdzieś ta więź między rodzicem a dzieckiem się zrywa w jakiś sposób, no nie? Czy zmienia się po prostu ta relacja. To, to w tym momencie dochodzi do dużej takiej transformacji. I wracacie do przeszłości, rozważacie tę przeszłość, to jaką osobą ona was uczyniła. Yy, Możecie też zmieniać kierunek swojego życia. Dla innych osób, tak jak już wcześniej zaczęłam mówić, odchodzi jakaś ważna osoba, z którą tworzyło się relacje i do tego pojawia się osoba z przeszłości. Możecie też rozważać relacje. To może być przyjaźń, czy jakakolwiek relacja, która się gdzieś rozpada, rozchodzi i możecie z perspektywy na nią spojrzeć, dochodząc do wniosku, że może byliście inną osobą albo inne, inne wartości wyznawaliście, kiedy mieliście kontakt z ową personą. Um, I z innej perspektywy możecie patrzeć na tę relację, ale tak jak mówiłam, też może przyjść osoba z przeszłości i chcieć tworzyć z wami relację, czy to romantyczną, czy to przyjacielską.
Największe wyzwanie, trzy kielichy, odpowiedź na to wyzwanie, cztery miecze. No i mamy te cztery miecze, które następują po trzech, więc idzie do tego uzdrowienia, tak jak to czułam. A trójka kielichów może mówić o tym, że ciężko jest się odnaleźć w relacji z kimś. Ciężko jest też umiejscowić się w świecie, czyli w jakim miejscu ja jestem, w jakim momencie, w jakim punkcie. To może być właśnie zerwanie relacji i potrzeba czasu, żeby dojść do siebie po tym. To może być dla niektórych osób um, pogodzenie się, akceptacja czegoś, co jest w relacji. Chociaż czuję, że dzięki tej akceptacji tego, że ja jestem taka, on jest taki i tak dalej, dzięki akceptacji można właśnie pójść dalej i rozwijać związek ku lepszemu. To może być też historia o tym, że trzymaliście żal, urazę do kogoś. Na przykład do dziecka albo jakiejś osoby, że nie wykorzystała swojej szansy, swojego potencjału, swoich możliwości. Do, nie wiem, wychowanka, osoby, którą, nie wiem, uczyliście, wspieraliście, szykowaliście na następcę, czy <laughs> cokolwiek, prawda? Jakaś sukcesja tutaj się pokazuje. To możecie być właśnie jakoś rozczarowani z tego powodu, że osoba nie wykorzystała szans. I w tym miesiącu możecie dojść do wniosku, że okej, nie zrealizował, nie zrealizowała tego pomysłu, jaki ja miałam na tę osobę, a jednocześnie możecie zobaczyć, jak dobrze sobie ta osoba radzi. I ten cały żal może jakoś zostać tutaj pomieszczony i, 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 i uzdrowiony. Siła wasza, yy, tak, siła wasza największa to kochanko, kochankowie. W co kierować? W cztery buławy. Pokazuje się bardzo dobre życie rodzinno-przyjacielskie, spotkania przyjacielskie, bycie wśród ludzi bliskich, znajomych. Mamy tutaj wodnika, mamy mm, też bliźnięta, czyli znaki powietrzne się pokazują. Wasz trygon. I z takimi osobami może być Wam po drodze. Kochankowie i cztery buławy mogą mówić też o zacieśnieniu i poprawieniu relacji małżeńskiej, relacji partnerskiej, bliskiej, o intymności. Um, dla niektórych osób tutaj ewidentnie jakoś, nie wiem, czy dziecko wyjeżdża, czy dziecko dorasta, bardziej jakoś się usamodzielnia, jest więcej przestrzeni dla relacji i związku.
Może zapaść decyzja o tym, by z kimś stworzyć jakąś spółkę, czy powołać do życia jakiś projekt oraz może zapaść decyzja o zmianie miejsca zamieszkania. Co jest nieuniknione? Dwójka mieczy pokazuje, że decyzje wcale nie są takie proste, że to nie jest łatwo wybrać na przykład odpuszczenie, wybaczenie, uzdrowienie, zostawienie jakiejś przeszłości za sobą. Mówię o tych dwóch kartach, bądź um, um, po, pozwolić sobie spojrzeć na życie z drugiej perspektywy. To jest, to jest wasza karta, dwójka mieczy. Um, może być ciężko zaakceptować jakąś równoległą rzeczywistość, może być ciężko zaakceptować um, fakt, że jedno obok drugiego może jakoś istnieć, lub też jakby przejść od jednego stanu do drugiego. Na przykład kiedy to dziecko dorasta, się usamodzielnia, um, może być to niełatwe, zmienić nawyki, e, zmienić um, perspektywę e, widzenia danej osoby. Mamy dwójkę, trójkę, czwórkę mieczy i osiem kielichów tutaj, więc tak jak czułam, to może być, to może wszystko dotyczyć tego, że ktoś odszedł, że ktoś dorasta, że ja muszę odejść, że relacja się wyczerpała, że nasze drogi się rozeszły, że pewne marzenia się nie zrealizują, nie spełnią, że, że minął czas, że ktoś właśnie nie wykorzystał, odszedł, porzucił, że mieliśmy jakieś wyobrażenia na temat kogoś, czegoś i one nie pokrywają się obecnie z rzeczywistością. No dobrze, a co może Was zaskoczyć w, w sposób pozytywny prezent od losu w tym miesiącu? Dwie karty wypadły, Król Buław i Paź Mieczy. Bardzo dobre pomysły, rozwój umysłowy, rozwój, jakaś pasja w ogóle, pasja, zaciekawienie pewnym tematem. To jest sukces na niwie edukacyjnej wasz albo waszego dziecka. Możecie być dumni ze swojego dziecka właśnie, że osiąga jakieś sukcesy w swojej dziedzinie, nawet jeśli mieliście inne wyobrażenia na temat jego przyszłości, to i tak możecie tę dumę odczuć. To jest, to również jest poznanie mężczyzny z trygonu ognistego, baran, lew albo strzelec.
Chociaż przyznam, to, to tylko dla tych osób raczej, czy poznanie, właśnie nie poznanie, to raczej dla tych osób, do których by ktoś wracał, wracał z przeszłości jakiś partner. To bardziej pokazuje się jako partner właśnie z trygonu ognistego. Jeśli macie takich, to wypatrujcie, może, może się nawinąć. A co ja jeszcze chciałam powiedzieć? A, y, że może się tak zdarzyć, że to wy zaszczepicie bakcyla w czymś, albo ktoś was zarazi pasją do czegoś. I z tego może zrodzić się właśnie fajny pomysł na, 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 na działanie kreatywne. Tak jak tutaj mówiłam o tych wspólnych projektach. Tu się coś fajnego zaczyna. Mhm. Już y, nastąpił koniec. Koniec, zwieńczenie, dokończenie y, jakiegoś etapu albo pracy nad czymś, albo zdobywania wiedzy, albo takiego bycia świeżakiem i jeszcze takim podnieconym, zaaferowanym jakimś tematem. Zdecydowanie przychodzi moment zdobywania nowych kompetencji, nauczenia się czegoś nowego, też jakby odnalezienia satysfakcji w czymś nowym, w czymś, czego jeszcze nie było. Sześć kielichów i sprawiedliwość. Byłam ciekawa, czy się pojawi ta sprawiedliwość i pojawia się, czyli macie już cały trygon powietrzny. Będziecie mieli do czynienia z osobami właśnie spod tych znaków. Bliźnięta, waga, wodnik. Sześć kielichów i sprawiedliwość to jest wytłumaczenie sobie czegoś, odpuszczenie też, wybaczenie, zrozumienie natury rzeczy, dojście do równowagi, szczególnie u osób, które miały bardzo trudne historie relacyjne, rodzinne. No i wiedziałyście, że gdzieś ta historia albo was straumatyzowała, albo po prostu, no jakoś tam was ukształtowała w sposób, ujmijmy to poetycko, nieregularny. I teraz można jakoś ułożyć się z tym tematem, albo matki, albo, albo posiadania dzieci, zakładania rodziny i, i tego typu historii. No i jak kończycie ten miesiąc? Kolejnym paziem, paziem, paziem denarów. To jest już trzeci paź w tym czytaniu, to znaczy, że zaczynają się jakieś nowe właśnie tematy u Was. I tu mogą być historie, jestem gotowa na dziecko, coś nowego tworzę, tu jest temat ciąży, tu jest temat nowego projektu, tu jest temat nowej pracy. Pod spodem macie dwa kielichy, królową buław i asa kielichów. Tym bardziej chciałabym Wam tutaj powiedzieć, że tu zakładacie firmy, tworzycie projekty, powołujecie dzieci na świat, macie jakąś osobę właśnie, z którą możecie coś fajnego tworzyć.
Coś um, dającego Wam duże spełnienie, osoby, z którą się dogadujecie. No cóż, może tak być również, że gdzieś odchodzi dotychczasowa partnerka czy partner do przeszłości, a Wy tworzycie związek z inną osobą. Ale czy tak jest? Zobaczmy to. Bo skoro mamy tu trójkę kielichów i czwórkę mieczy, to nie jestem tego pewna. Czy tu jest szansa właśnie na taką historię, że się rozstajemy ze stałym partnerem i... Nie, właśnie, nie bardzo to czuję. Raczej tu są historie dla samotnych. Osoby w związkach z kolei, osoby w związkach raczej yy, albo mogą myśleć o kimś, no albo może dochodzić do jakichś romansów, ale, ale, ale nie czuję tego do końca, żeby to były jakieś romanse. No właśnie, to jest dziewiątka buław, widać lojalność, król kielichów. No, raczej, raczej właśnie jakieś takie albo myśli o drugiej osobie, albo twórczość wspólna z kimś. Na pewno idzie ku uzdrowieniu, ku takiemu zacieśnieniu relacji z bliską osobą, uzdrowieniu y, historii jakiejś rodzinnej, bliskiej albo związkowej, która była trudna. Upragniona ciąża. Nowy etap w waszym życiu przychodzi. Duża ostrożność jest na końcu tego miesiąca. Też poświęcenie czemuś. Więc bardzo fajny miesiąc. Bardzo fajny, bardzo dobry miesiąc. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego. Słyszymy się w kolejnych filmach. Nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrybować ten kanał. Buziaczki, pa pa.